Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj układ tak jakbym miała nagrywać kolejny odcinek Pokaż mi książkę, która, ale nie jest to ten film. Jest również challenge, czyli A History of My Bookshelf, czyli historia moich regałów. Mam za sobą 4 regały, z których będę wybierała książki. Jest to challenge stworzony przez Emma's Books, więc pytania będziecie mieli w opisie. I pierwsze pytanie w tym challenge'u to najstarsza książka na Twoich półkach. I zgaduję, że chodzi o taką książkę najstarszą swoim wydaniem, a nie tym, od kiedy jest na moich półkach, chociaż wydaje mi się, że może jednak chodzić o drugą opcję, więc pokażę Wam dwie książki, jeżeli chodzi o najstarszą. To będą to dzieła Adama Mickiewicza, ale ja ich nie wyjmę. Coś, co mogliście zobaczyć w poprzednim reading vlogu, czyli Anię Zielonego Wzgórza w wydaniu z 1925 roku. I jak widzicie, mam kilka stron wyrwanych, 9 kartek brakuje, ale jest to bardzo ładne wydanie. Natomiast jeżeli chodzi o książkę, która jest najdłużej taka moja na moich półkach, no to mam Kubusia Puchatka tutaj, którego dostałam w 2001 roku od znajomej moich rodziców i ten Kubuś Puchatek chyba będzie najdłużej taką moją książką, która była docelowo dla mnie. Książka, którą przeczytałeś w 2013, 14, 15, 16 i tak dalej, i tak dalej roku. Ja pokażę książkę, którą przeczytałam w 2012 roku, a ona dalej jest bardzo popularna i jest to trylogia, którą podobno bardzo ciężko jest teraz zdobyć w tym wydaniu, czyli Czerwień Rubinu. Tutaj mam akurat Zieleń Szmaragdu, czyli szósty tom Kerstin Gier. Jest to trylogia, którą ja czytałam zaraz po premierze. Pamiętam, że chyba wszystkie tomy na pewno kupiłam po premierze, ale że pierwszy tom pamiętam nawet w której księgarni kupiłam. Pamiętam, że moi rodzice później poszli do sklepu i ja siedziałam w aucie i czytałam tę książkę. Pamiętam, że ona miała dla mnie jakieś takie zaskakujące wydanie. Nie mam zielonego pojęcia, co było zaskakującego w tym wydaniu, bo jest bardzo normalne. Natomiast no, mi ona się bardzo podobała, ale pamiętam, że przeszkadzał mi wątek romantyczny, który jest bardzo taki intensywny i on jest za dużo go jest jak na to, że to miała być historia taka typowo fantastyczna. Pokaż książkę, którą przeczytałaś więcej niż jeden raz. Ja takich książek mam kilka, bo to jest na pewno Vengeful Victorii Schwab. Tu mam akurat wydanie polskie, ale ja również czytałam wydanie angielskie, które też mam tutaj na półce. Co więcej, jako że ja to wydanie czytałam chyba ponad jakieś 2 miesiące, to ono, nie zobaczycie chyba, na początku jest widać, gdzie była zakładka przez cały ten czas. Ale oprócz Victorii Schwab oczywiście może być Harry Potter cały, którego czytałam kilkakrotnie. Może być Ania Zielonego Wzgórza, którą czytałam 2 razy. Może pokażę to wydanie, którego jeszcze na filmach nie pokazywałam, czyli twarde z wydania literackiego. Może być, co jeszcze może być? Może być na pewno These Witches Don't Burn, Burn, <laughs> śmiesznie to powiedziałam. 10 tysięcy drzwi, czyli The 10,000 Doors of January. I chyba tyle na razie mi przychodzi do głowy. Książka, na którą czekałaś ponad rok, aby została opublikowana i tu chyba nikogo nie zdziwię, jeżeli powiem, że The Invisible Life of Addie LaRue, czyli książka, którą aktualnie czytam, dlatego nie ma jej w obwolucie. Książka napisana przez Victory Schwab, którą ta pisała kilka lat, bo bodajże 8. I no jest to chyba jej najbardziej taka emocjonalna książka w całym jej dorobku. Sama publikacja książki też była taka bardzo emocjonująca i naprawdę ja jako osoba, która czekała, ja czekałam 2 lata, chyba 2 lata temu dowiedziałam się o tej książce, no nie mogłam się jej doczekać i powiem Wam szczerze, że gdy już zaczęłam czytać tę książkę, to czuję się trochę, jakbym już znała tę historię i ktoś po prostu by mi ją przypominał. Więc nie mogę się doczekać, jak będzie dalej. Książka, którą przeczytałaś na wakacjach, tak czy inaczej nie było Cię w domu. Tak jak mówiłam, pokaż mi książkę, która będzie to Harry Potter. Harry Potter, którego czytałam w Londynie. Gdy tam pojechałam, to tak specjalnie sobie tę książkę akurat wybrałam. Na pewno będzie to Drżenie Maggie Stiefvater, które również czytałam na wyjeździe z rodzicami, ale to już, o Jezus, jak dawno temu to było. Tutaj mam Drżenie. Mam bardzo dużo książek, które przeczytałam na przykład w pociągu, jak gdzieś jechałam, na przykład z takich książek, o których jeszcze nie mówiłam. Nie, już mówiłam. To będą to Kilmeny, nie Krimeny, które przeczytałam w pociągu, gdy jechałam do Poznania i bardzo dobrze wspominam samą podróż. Książka była bardzo urocza, ale no nie dorównywała innym książkom Montgomery. Książka, którą masz z jakiegoś specjalnego miejsca i powiem Wam szczerze, że ja nie mam za bardzo książek, które by były, wiecie, na przykład z tych takich, na dworcu we Wrocławiu chyba jest takie są drzwi i tam są książki powykładane. Nie mam żadnej książki, która by była z takiego miejsca. Ciężko mi jest też wskazać książkę, która by była po prostu z jakiegoś takiego, wiecie, specjalnego miejsca, więc pokażę książkę, którą kupiłam, o Jezu, jeżeli do niej dosięgnę, którą kupiłam w Wielkiej Brytanii, w Londynie, gdy tam byłam. Jest to Queen of Air and Darkness, czyli Królowa Mroku i Powietrza, w wydaniu, to jest UK wydanie, logiczne. Natomiast ono ma ilustracje i dlatego właśnie ją kupiłam. Bardzo mi się podobają te obrazki w tych książkach. Kolejne to książka, która doprowadziła Cię do płaczu i dla mnie z takich najnowszych, z książek, które niedawno doprowadziły mnie do płaczu, to będzie na pewno Tipi i ja, czyli książka, przy której no popłakałam się niesamowicie, która bardzo mnie wzruszyła, bardzo no, trafia po prostu do takiej mojej życiowej topki i uważam, że każde dziecko powinno ją przeczytać, każdy dorosły też powinien ją przeczytać, bo to jest literatura dziecięca, ale naprawdę bardzo, bardzo wysokich lotów. Inna książka, przy której płakałam, co mogliście zobaczyć, to było Małe życie, natomiast to nie było tak, że ten płacz był wywołany samą fabułą, ale pewną sceną, która mnie bardzo Nawet nie, że wiecie, że mnie jakoś wzruszyła, ona mnie bardzo zniesmaczyła, ona po prostu była okropna. No ale tak jak mówię, doprowadziła mnie do płaczu. Jeszcze z takich innych wydaje mi się, że płakałam przy Zanim się pojawiłeś, Jojo Moyes. Tu mam tę książkę. Tak mi się wydaje, że przy niej płakałam. Nie jestem pewna, ale chyba tak było. Książka, którą przeczytałaś na jedno posiedzenie. Na pewno jedną z takich książek, które przeczytałam praktycznie na jedno, było Siedem śmierci Evelyn Hardcastle, czyli książka bardzo skomplikowana, którą sam autor mówi, że trzeba czytać bardzo szybko, wiecie, prężnie, żeby pamiętać jakby co jest w fabule, bo to momentami bardzo skomplikowana książka. Inna taka to książka, którą przeczytałam chociażby na 24-godzinnym maratonie czytelniczym, który organizowałam sobie sama w lipcu, czyli Wieża Jaskółki, która bardzo mi się podobała. Jeden z moich ulubionych tomów w całej serii wiedźmińskiej. I wydaje mi się, że jeszcze z takich książek, o których też mówiłam niedawno na kanale, no to Całe życie, które też przeczytałam w drodze z Poznania. No i pewnie Opowieści z Narnii. Tutaj jest cała seria. Je też przeczytałam praktycznie zawsze na jedno posiedzenie. Książka, którą dostałaś w prezencie i to będzie książka, którą ja miałam wczoraj urodziny, jak to nagrywam, więc dostałam prezent od Madzi Getbooki. Madzia zapytała mnie się, jaką książkę chciałabym dostać, a ja powiedziałam, że chciałabym Lukrecję, skoro tak bardzo poleca. I Madzia zaopatrzyła mnie w całą serię Lukrecji. <laughs> Także mam tutaj, czeka sobie na swoją kolej do przeczytania. Inna taka, którą dostałam, to również taka urodzinowa. Jest to przepiękne wydanie, które całe chciałabym skompletować, natomiast te książki są dosyć drogie. Inna książka to jeszcze moja Znikająca połowa, którą również dostałam z okazji urodzin. I ostatnio, jak już tak pokazuję, czyli do dziewczyn, które czuły zbyt wiele, to jest tomik poezji, jedyny tomik poezji, jaki będę miała na swoich półkach. Książka, którą przeczytałaś, zanim ją kupiłaś, czyli na przykład pożyczyłaś od znajomej, wypożyczyłaś z biblioteki, tak czy inaczej. Słuchajcie, <laughs> Szczygieł. Bo ten Szczygieł, słuchajcie, on nie należy do mnie. To jest książka pożyczona 3 lata temu. Nie no, trochę ponad 2. Natomiast osoba, do której należy ta książka, nie upomina się o nią. Ja ją chciałam oddać, ale usłyszałam, że w sumie mam trzymać, bo nie mają gdzie jej położyć. Więc ona sobie tutaj leży, ale powiem Wam, że ja na pewno kiedyś kupię sobie sama tę książkę. Natomiast jeszcze nie nastąpił ten dzień. Książka, którą komuś pożyczyłaś i tu będzie wielka samotność i apel do mojej mamy, żeby wreszcie mi tę książkę oddała, bo mama sobie ją chyba zachowała dla siebie, ona leży u mojej mamy. Ja ją mam, ale pożyczyłam ją mamie chyba zaraz po moim skończeniu, czyli jakoś w listopadzie. Ona tutaj kiedyś dumnie leżała koło słowika, ale jest pożyczona. Książka, która została uszkodzona i takich tu mogłoby być kilka, bo mogłoby być Starcie Królów, ale o nim już mówiłam na kanale. Nie jestem pewna, czy mówiłam o tym na kanale, ale kiedyś idąc W Warszawie, na dworcu centralnym, na przystanku tam autobusowym, tam w podziemiach. Jak byliście kiedyś w Warszawie, to wiecie, o czym mówię. Kiedyś wchodziłam tam po schodach, bo szłam do Collegium Anatomicum i się wywróciłam. I spadłam po schodach i niestety miałam książkę w ręce. Tym samym Dziwne losy Jane Eyre są tutaj przerwane. Mają rozerwaną okładkę. Niestety takie dziwne zbliżenie zrobiłam. I cieszę się, że tylko tyle im się stało, a nie, że na przykład, wiecie, rozerwałam je, czy naprawdę stałaby się okropna rzecz. Mi na szczęście się nic nie stało, gdyby ktoś był ciekawy i by się martwił. Trochę zareagowałam na to śmiechem, bo było to dosyć, wiecie, dziwne. <laughs> Książka, którą kupiłaś na przecenie i takich książek tu będzie dużo i tak naprawdę to może być nawet większość, bo ja w większości kupuję książki tylko na przecenie. Chociażby Przeminął z wiatrem, które, jak możecie wiedzieć, ja kupiłam w outlecie Świata Książki, który kiedyś był na dworcu centralnym, już teraz go nie ma. Tak jak mówię, większość książek tutaj jest kupiona po taniości, więc całą półkę Wam mogę pokazać. Książka, którą przeczytałaś w ramach takiego buddy readingu, czyli czytania z kimś. I powiem Wam szczerze, że tutaj na pewno by mógł być Zły Król, którego jeżeli jesteście tutaj na kanale praktycznie od początku, to będziecie pamiętali, że organizowałyśmy razem z bestsellerkami i z Karoliną Kombuk takiego live'a właśnie na temat tamtej książki i ja właśnie z Karoliną buddy readingowałam sobie Złego Króla Holly Black, ale ja sprzedałam tamtą trylogię, więc nie mogę Wam tego pokazać. I tak szczerze mówiąc, nie wiem, czy jest coś, co faktycznie było buddy readingowane, ale na pewno mam książki, które planuję przeczytać z kimś. I jest to na przykład Euforia Lily King, którą chciałabym przeczytać z moją koleżanką Weroniką. Obie tak stwierdziłyśmy, że przeczytamy ją kiedyś razem. I to mi na razie przychodzi do głowy, ale pewnie coś jeszcze bym znalazła. I teraz będzie chyba moje ulubione pytanie z całego tego filmu, czyli książka, którą łączysz z jakąś piosenką. I słuchajcie, to ja nie wiem, czy wy tutaj na kanale o tym wiecie, ale dla mnie muzyka jest czymś nieodłącznym praktycznie w trakcie czytania. Nawet możecie to widzieć na reading vlogach, jak na telewizorze coś puszczam i zdarzały się pytania, czy ja oglądam coś w trakcie czytania. Nie oglądam, ja sobie coś po prostu puszczam, żeby leciało w tle, bo nie lubię czytać w całkowitej ciszy. Więc powiem Wam szczerze, że ja mam tak, że bardzo książki mi się kojarzą z jakimiś piosenkami. Na przykład Gra o Tron kojarzy mi się z piosenką The Lumineers Sleep on the Floor, bo wtedy bardzo dużo jej słuchałam. Kolejna książka, z którą też mam wspomnienia, to są Śpiące Królewny Stephena Kinga i Owena Hawkinga. I akurat z tą książką kojarzy mi się piosenka Renegades. Kolejna książka, która jest obok Śpiących Królewny, to jest Instytut, czyli książka, która kojarzy mi się z Nina Cried Power Hoziera, bo wtedy bardzo namiętnie przez te 2 dni, jak czytałam tę książkę, to słuchałam namiętnie tamtej piosenki. Diabelskie maszyny Cassandry Clare. Słuchajcie, to w ogóle wyglądało tak, że ja zabrałam trochę tak jak gapa z mamy półki Mechanicznego Anioła. Stwierdziłam, że przeczytam. Ja kiedyś czytałam Dary Anioła i to był taki, wiecie, Jakoś tak zabrałam. I wtedy jechałam właśnie pociągiem i puściłam sobie w słuchawkach Florence, ale tak, wiecie, nie, że wtedy już jej bardzo dużo słuchałam, tylko jakoś tak samo to wyszło. I za każdym razem, jak słyszę na przykład Hunger albo Dog Days Are Over, to ja widzę przed oczami Diabelskie Maszyny, bo wtedy bardzo polubiłam się z całą tą trylogią i wtedy to też był taki początek mojej miłości do muzyki Florence. A że ja o takich rzeczach mogłabym gadać i gadać i gadać, to może przejdę po prostu do kolejnego pytania, żeby tutaj nie wyszło tak, że będzie film sam o muzyce. A na kolejne pytanie niestety nie mam odpowiedzi, bo jest to pytanie książka, którą tak łączysz z jakimś jedzeniem. I nie będę tutaj czegoś takiego miała, w szczególności, że ja raczej nie jem w trakcie czytania, bo po prostu nie potrafię. <laughs> No a też nie lubię, wiecie, tłustych palców na książkach, na stronach książek, więc pominę. Książka, którą kiedyś dostałaś w prezencie, a teraz prawdopodobnie już byś jej nie kupiła. Nie wiem w sumie, czy jest coś takiego, bo to by musiało być coś bardzo starego. Tutaj chyba też nie będę miała odpowiedzi, bo w większości jak dostaję książki, to to są książki, które sama sobie wybieram i rzadko kiedy jest tak, że ktoś faktycznie mi coś daje, czego ja później nie mam ochoty przeczytać, więc tutaj chyba też będę musiała spasować. Książka, którą kojarzysz ze specyficznym okresem w swoim życiu. Na pewno będzie to Gra o Tron. To jest 100%. To był taki mój wielki powrót do takiego nałogowego czytania. Pewnie Ania Zielonego Wzgórza również, cała seria, bo no nie ukrywam, że dużo zmieniła ona w moim życiu. Też jakoś tak wyszło, że bardzo, bardzo miło w ogóle wyszło, że jestem kojarzona właśnie z Anią Zielonego Wzgórza, więc to też jest dla mnie coś naprawdę bardzo, bardzo wyjątkowego i coś, co będzie mi się po prostu do końca życia kojarzyło. Tak jak innym Ania się kojarzy z lekturą, to mi się będzie kojarzyła z wami. Trochę się rozmarzyłam. Ale słuchajcie, no myślę, że tutaj też bym kilka mogła znaleźć, bo na przykład pamiętam, jak czytałam, nie jestem w stanie raczej wyjąć tej książki, ale Studnie życzeń Libby Bray. I to jest książka, którą ja przeczytałam chyba w 3 dni. I słuchajcie, dla mnie to był wielki wyczyn. Ta książka ma coś około 700-800 stron. I to było naprawdę wow. Tak samo Skrzydła Laurel to była książka, którą dostałam w Wigilię od rodziców. I ja wróciłam, pamiętam, do domu i ją chyba na raz przeczytałam. I pamiętam, że tata wtedy powiedział, że po co oni mi ją kupowali, skoro ja ją tak szybko przeczytałam. Ale bardzo dobrze też wspominam właśnie, dlatego nie pozbywam się tych książek, bo ja mam do nich bardzo duży sentyment. I to są, wiecie, takie książki, które ja wszystkie pieniądze, jakie miałam, to wydawałam na nie i po prostu bardzo się cieszę, że dalej ze mną są. Zresztą bardzo dużo książek przełożyłam na górę <laughs> samą i większość takich właśnie książek starszych to one tam leżą na górze. Bo już były po prostu zniszczone i nie było szkoda mi ich tam dawać. <laughs> Teraz tak popatrzyłam i wiem, co będzie do pytania o książkę, którą dostałaś kiedyś, a teraz już byś jej nie kupiła i to będzie Zmierzch. Ja go nie wyjdę, bo ja nie wyjmę, bo ja tam po prostu nie dosięgam, ale będzie to Zmierzch. Ja Zmierzch dostałam w prezencie na, nie wiem, 10, 11 urodziny. Teraz bym go już nie kupiła i teraz bym go już nie przeczytała. Książka, którą kiedyś lubiłaś, ale teraz już nie jesteś pewna tego lubienia. Na pewno jest coś takiego, bo wydaje mi się, że ja na kanale o tym mówiłam. Chyba w jakimś tier rankingu. Zaraz się zastanowię. Ale jest na pewno taka książka. Na pewno Szóstka Wron, która zasadniczo mi się powiem, oj, <laughs> która mi się nie podobała, gdy ją czytałam, ale bardzo podobało mi się Królestwo Kanciarzy. Tak samo właśnie ta książka, o której myślałam bazowo, to jest Cień i Kość, cała trylogia, którą pierwsze dwa tomy trochę się z nimi męczyłam, trzeci mi się bardzo podobał, gdy go przeczytałam i on tak jakoś bardzo wzniósł te moje opinie na temat całej tej trylogii, ale teraz bym już drugi raz nie przeczytała. Trochę mam wrażenie, że po prostu tam się nic nie działo. I ostatnie pytanie, czyli najnowsza książka na Twoich półkach. No to oprócz tych sprezentowanych mi, to mogę pokazać takie, które sama zdobyłam. Pierwsza z nich to książka, którą zdobyłam dzięki Oli Książkowemu Freakowi, której bardzo dziękuję, bo był tylko odbiór osobisty we Wrocławiu, a ja we Wrocławiu nie mieszkam i właśnie dzięki niej zdobyłam tę książkę. I inna, którą sobie sama kupiłam, to Oryx i Derkacz, a nie Onyx i Derkacz, czyli książka Margaret Atwood, trylogia chyba dystopijna. Jeszcze nie czytałam, więc nie jestem pewna. I wydaje mi się, że to by było na tyle. I tak bardzo długo nagrywałam. Mam nadzieję, że Wam się podobała taka forma. Niestety ja nie mogę nagrywać, wiecie, z takiej formy normalnej, stojącej i podchodzącej, bo bardzo gubi mi się ostrość w aparacie, a bez okularów totalnie nic nie widzę, więc źle po prostu by to wyglądało. I co? I mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie mi znać w komentarzach, jaka jest najnowsza książka na Waszych regałach. Ja sobie bardzo chętnie poczytam te komentarze. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!